Siemaneczko, jestem PPJM Games, witam wam w Farming Simulator 19 na serii Rolnik z Sandomierza. Dzisiaj zajmiemy się zbiorem słonecznika, ale czym? Przecież nie mam swojego kombajnu, takiego wydajnego, żeby móc zbierać sobie słonecznik na kukurydzę. Dlatego w dzisiejszym odcinku postanowiłem wziąć kredyt i zakupić taki kombajn. Taki kombajn John Deere 2266 przystawką Capella, akurat fajnie kolorystycznie, bo kupiłem u jednego właściciela w tamtym sezonie, bądź dwa sezony temu, jak się nie mylę, zakupywali właśnie ode mnie słonecznik, przycięli mi, całą usługę robili, no i powiedzieli, teraz chcą sprzedać ten John Deere, tego John Deere'ka. No to ja bez zbędnych dłuższych zastanowień postanowiłem go zakupić. Cały koszt tego biznesu, czyli kombajn, przystawka do kukurydzy, jak i zarówno wózek z headerem, wyszedł mnie okrągłe 250 tysięcy. Tak, 250 tysięcy. Ćwierć bańki zawitało na gospodarstwo. Ale skąd ty miałeś, powiedzcie, tyle kasy? Tak jak wspomniałem, wziąłem kredyt 100 tysięcy. 100 tysięcy kredytu. Po drugie, sprzedałem swojego bizona i sprzedałem 30. Wziąłem lekko ponad 50 tysięcy. Za 30 z torem i bizona z headerem. Więc już bizona nie będziecie widzieć na kanale, a to już będziemy mówić. Zaprowadzimy sobie go na gospodarstwo. Odpalimy sobie tutaj, tylko kurwa, żebym teraz nie odwalił lipy, żeby mi HD nie spadł. Odpalimy sobie światełka, halogeny, nie halogeny mówię, koguta. Lecimy, tylko poczekać, ja sobie muszę jeszcze robić jedną rzecz. Coś, co bardzo mi się spodobało teraz. O, chyba POW tutaj to nie mogę ustawić, ale tutaj jak najbardziej mogę. Więc sobie to ustawię. Tak, wyszedł mnie 250 tysięcy kombajn. 100 tysięcy kredytu, ale mam nadzieję, że w zupełności w tym sezonie nie będę spłacał tego kredytu, nie będzie mi się opłacało. Dopiero zdążę spłacić jeden kredyt. Już mają mniej więcej rozeznanie, że jestem wypłacalny, więc ja nie będę w tym sezonie tego spłacał, nie bądź w następnym nawet. 100 tysięcy dla mnie to jest już teraz pstryknięcie palcem w zasadzie, więc nie opłaca mi się. Wprowadzamy sobie kombajn z headerem do gospodarstwa, odpinamy sobie tylko header gdzieś na wlocie. Przelecimy sobie ściąć słonecznik tutaj.
Słonecznik będziemy sobie robić szybką akcję, bo chcę dzisiaj, jak dobrze pójdzie, zrobić sobie 4 odcinki z rzędu praktycznie. <clears throat> Więc tylko będzie przygotowywanie, czyli będą dwa odcinki słonecznika, dwa odcinki kukurydzy. No, kukurydzy to będzie jeden odcinek w zasadzie. Bo dużo więcej kukurydzy nie ma. Więc co? Trzeba lecieć, robić. No, gabarytowo ten kombajn jest naprawdę potężny. Miał być ciut inny. Kombajn. Jeszcze jedna maszyna miała zawitać na gospodarstwo. Ale stwierdziłem z moimi wydatkami, konkretnymi wydatkami, właśnie jak jest kombajn, w którego myślę ogólnie chyba dużo nie dałem za niego, no bo 250 tysięcy za taki kombajn. Czekajcie, ja może bym się przejechał przez pole, myślę, nie chcę aż tak jeździć. Dlatego mogę wypiąć na polu, ten header właśnie. Mam przygotowane już dwa zestawy, case'a z dużą naczepą i, znaczy naczepą, przyczepą. No i Ursuska sobie dzisiaj weźmiemy do naszego zajebistego zestawu, jakiego są autosanki. No widzicie, no case bardziej, bardziej podoba mi się w tym zestawie z tą przyczepą. Ale mówię. Teraz tak, żeby to ładnie wyglądało, trzeba prowadzić. Mówię, no może już przedłużę ten kolos, ale powiedziałem, że w tym sezonie bądź na wiosnę wyleci kombajn. Przeliczyłem sobie, chłopaki na razie kupili kombajn klasa dużego. No i powiedzieli, że oni w tym sezonie mają u siebie za dużo roboty, żeby jeszcze jeździć gdzieś teraz po zarobkach. I powiedzieli, że mogę wziąć, kupić tego kombajnu, ten kombajn, ale tylko i wyłącznie jeśli wyłożę całą kwotę. Na szczęście mówię, nie jestem jakoś mocno zadłużony, w zasadzie już nie jestem wcale zadłużony, byłem. Nie byłem praktycznie zadłużony, tylko widzę, że chyba headera nie podniosłem przez całą drogę, zajebisty jestem. Dobra, wybaczcie, że tak ten, ale faktycznie on tak jest ustawiony, że on też ziemi na tym dotyka, więc gdyby nawet to i lepiej by żeby tak było. I tak. 250 tysięcy. No, na moje standardy teraz, no to troszkę kwoty wyszła. Znaczy, że jestem tylko teraz 743 zł tylko na plusie, więc nie jestem wcale bogaty.
Ale z tego względu taki kombajn, bardzo duży przeskok kombajnu z Bizona, takiego John Deere'ka. Z tego względu, że teraz już będę tylko, jeszcze kupię ciągnik i będę uderzał bezpośrednio już w tylko i wyłącznie pola. Więc tutaj nie muszę się martwić tym, że kombajn będzie miał za mały, zrobię taki mały przeskok kombajnu. Też za dużo mi to nie da po prostu. Więc teraz też rzuciłem się na głęboką wodę, no bo to nie jest jakiś mały tutaj ten zestaw. Muszę tylko do niego założyć GPS-a, żeby to jakoś w miarę wyglądało, bo chyba z tego co wiem, ten kombajn obsługuje GPS. Więc tutaj słonecznika nie będziemy robić, bo możecie na pokos, chyba że mogę zrobić. Nie, nie, tutaj akurat z tego słonecznika nie mogę. Ale wiem, że z kukurydzy jeszcze mogę zrobić słomę, ale nie wiem, czy to będę robił. Ale mówię, no chyba lepszego zestawu na dzień dzisiejszy zakupić nie mogłem. Z tego względu, że gdyby nawet, ja nie widziałem w sumie tego kombajnu nigdzie u innych ludzi, żeby nim grali. To pierwszy właśnie była rzecz, która mnie tu wzięła i zainspirowała, żeby właśnie ten kombajn wleciał. John Deere, mówiłem, teraz powiedzcie, idę w marki John Deere. Nie, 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 nie będę szedł w markę John Deere tak bezpośrednio, wiadomo, fajnie by było, żeby mieć takie marki, ale to nie na tym pułapie jeszcze finansowym i na pewno nie na tym pułapie powierzchni landów, pól. No bo gdyby nawet przeliczając tutaj na razie obecną wartość moich gospodarstwa, miałem 40, tam chyba kupiłem 4. Jakby to policzyjąc, no to macie nie. Czekajcie, dobra, teraz będę patrzył, jeśli puszczę sobie na GPS-ie, bo wiecie, że ja gram jako 4 hektary, to są 16 hektarów realnych. Więc z tego co liczyłem jeszcze bez kupna w poprzednim odcinku pola, miałem 40 hektarów bez dzierżaw. Teraz jest dzierżawa. Jest właśnie Jak to się zwie? Jest kupno pola. To jest zrobione na łąkę. Ta łąka teraz jest zrobiona. To jest 2,70, 2,80. 3 razy 4 to ma się 10 hektarów, coś w tym stylu. Lekko ponad 10 hektarów. Łąki, bo ja to wszędzie już łąki pozasiewałem. 3 łąki zrobione. Z tego względu, że pola będą kupowane już prawdopodobnie po następnym sezonie, bądź nawet po zbiorze słonecznika i kukurydzy, bo już mam akurat wszystko tak zrobione, że mogę sobie na spokojnie ogarniać temat związany z polami. Uprawki będę mógł robić. Jeśli dobrze pójdzie, to kupię sobie jedno pole jeszcze, bądź dwa. Zobaczymy, jak będę finansowo stał. Nie chcę spłacać kredytu, no bo to w realu, który mało kto robi, żeby spłacał od razu kredyt, jeśli ma gotówkę. No, mało komu tak chyba się udaje. Ja tak właśnie będę robił, że nie będę spłacał żadnego na razie kredytu. Bo to 100 tysięcy temu teraz pół bańki wziąć i kupić pół, powiedzmy pół nawet, pół mapy, hipotetycznie, ale nie chcę, bo to nie o to mi chodzi. Mi chodzi o fun, no i o fajną tu rozgrywkę, a nie tylko stricte zarobkową, stricte zarobki, tak? Bo tutaj mam możliwość naprawdę potężnych pieniędzy. Ta apka na pewno na to pozwala. Ale na razie nie będzie tak. Powiem, że muszę GPS-a sobie ustawić na 6 metrów, bo z tego co wiem, to ma chyba nawet 6,2 chyba header ustawiony. Więc tutaj muszę powycinać sobie teraz elegancko. Więc ja powiem, te poprzeczniaki jakoś to trzeba powycinać. I wtedy powinno być w miarę możliwie równo, żeby szło. Mówię, no teraz jeszcze brakuje mi paru maszyn takich stricte uprawowych. Pewno wymiana siewnika będzie, bo ten siewnik już jest przymały, no wiem, za duży, za szybki ten rozwój w sumie jest, ale o to chodzi właśnie w tej serii. To ma być rozwój na potęgę, to nie ma się co bawić w małe tutaj pieszczenie się, że będziemy sobie tutaj bawić się 60-kami, 30-kami, tym Ursusem 4, 5, 2, 14 przez powiedzmy 4 sezony, 5. Tylko non-stop coś będzie przybywało, coś będzie ubywało, coś będzie przybywało. Tak jak wspominałem, 30 poszła do Żyda już. Nieużywana. Za 30 wleci cokolwiek innego.
A to nie będzie ciągnik, nie będzie to ciągnik. Zobaczycie, będzie to ładowareczka. Z tego względu, że chcę mieć coś takiego, coś stricte do budynków, do zadawania kiszonki, obornika, odrzutu obornika, do ładowania obornika. No bo też chcę coś wykombinować z tym John Deere'em. Czy ten John Deere też zostanie. Może też w przyszłym sezonie wykup sprzedam tego John Deere'a. I właśnie będę miał na poczet Kuboty. No bo za John Deere'a tak gdzieś teraz może w okolicach 100 dostanę. Więc dobrze by było. Wiadomo, na poczet Kuboty by było zajebiście. Bądź innego ciągnika, którego to zawita. A to zobaczymy. Jeszcze nie jestem w procentach pewny na tą Kubotę. No bo chłopaki, jak mówiłem do nich, ja chcę mieć ciągnik potestowy. No niestety ta Kubota, która jest u nich, ona jest dopiero stricte początkowo testowa. No i mi tu powiedzieli, że pewnie minimum 2 lata ta Kubota będzie. Nowa, no to musiałbym wyłożyć jakieś 70-60 tysięcy więcej, czyli gdzieś 350-370 tysięcy. Z tego co wiem, to testówka by dobrze poszło, no to bym mógł zakupić sobie ją nawet te 70 tysięcy. Jeśli wiadomo, jakbym się dobrze ugadał z nimi, to nawet 7 dych bym sobie w portfelu uciłał. No bo wiadomo, te w życiu realnym to taki ciągnik, jak kupujecie 150 koni, no to już powierzchnię musicie mieć, no nie wiem, no chociaż własnościówki bądź uprawówki jakieś tam, no 60 hektarów tak minimum, co nie, żeby ten ciągnik się faktycznie miał co spłacać. Bo na mniejsze areale, no to sorry, ale to się nie opyla. Mniejszy areał powiedzmy 25-30 hektarów, no to tak 100 koni, 100-130 koni, no to już moim zdaniem jest chyba max, nie, kurwa 130 to przesadziłem już. 100-120 koni to już jest max, jeśli mówię o stricte nowym ciągniku. To jest 40, 30, 40 hektarów, no to mówię już tak bliżej ale jeszcze nie są. Moim skromnym zdaniem. No tutaj mówię, powierzchniowo mam teraz, jeśli dobrze liczę, no mam ponad 50 hektarów, licząc w realnych tutaj liczbach, to mam 50 hektarów. Więc moim zdaniem ja teraz powinienem sobie tutaj teraz na luzie brać i kupywać taki ciągnik, no bo jednak ten case był tylko stricte do zarobków, znaczy jest cały czas stricte do zarobku. On się długo nie zostanie. On trochę rozpierdol, bo rozpierdol na tej gospodarce, ale to się nie ma co dziwić.
I mówię, i ten case też pewnie sezon pociągnie tylko i pójdzie do Żyda. Chyba wam się tak spodoba, no to zostawię. Bo ogólnie fajny mod jest. Tego case'a. No i co? Słonecznik będzie sprzedawany z nas na bieżąco. Nie będzie trzymany tutaj, broń Boże, na żadnych tutaj klepiskach. Silos nie przyjmuje mi żadnych upraw. Zajebisty silos postawiłem, 70 tysięcy wydałem na silos. No trudno, poszedł się jebać. Brzydko mówiąc. Ale wiadomo, w życiu realnym też nie zawsze się uda tak fajnie zrobić, żeby wszystko ładnie wypaliło i żeby wszystko ładnie tutaj działało. Dobra, plandeczkę sobie zaciągnijmy. Bo modu na wysypywanie to chyba nie mam, nie brońcie Panie Boże, to ja nie mam nic takiego. Nie no, ale widzicie, no teraz no idealnie, przyczepa idealna, idealny ciągnik teraz gabarytowo pod ten zestaw. Wszystko pięknie, pięknie. Moim zdaniem ciągnik na jakieś 150 hektarów. Swobodnie mogę sobie dokupywać jeszcze dużo, dużo pól i on będzie miał, nie będzie się nawet męczył, no bo jednak 6-metrowa przystawka, 6-metrowy header to do niego to jest pikuś. To jest pikuś. Trochę przewolne wysypywanie, no ale wiadomo, to jest 6 ton wysypu naraz. Nie wiem, czy tam w tym case'ie, czekaj, to kurwa trochę zjebałem. No to praktycznie można powiedzieć, że dwa zbiorniki i ten kombajn jest w pełni zasypany, co nie? To też trzeba mieć na uwadze. Ja sobie tu zamknę tą rurę wysypową, żeby tutaj nic nie udowalić. Tutaj też wleci zaraz obornik prawdopodobnie. Tutaj jest ten obornik tutaj na tej pryzmie. Zobaczymy, trochę skromniej dam, tam 10 metrów sześciennych dam z tego względu, no bo jakoś po słonecznikach i po kukurydzy nie widzę zbytnio takiej ilości. I nawet obornika też muszę go tutaj wyrzucić właśnie z pryzmy. Ogarnąć sobie tutaj już te pole było w 100% wykorzystywane. Nie zapomnieć, że tam nie mogę sprawdzać, bo jeśli tam pójdę sprawdzić, no to tutaj pod nosem mi się pójdzie, nie powiem gdzie robić. No i co? Trochę tego prowadzenia tego kombajnu długo, długo zeszło. Jak widzę, 17 minut odcinka. Liczyłem całe te pole ściąć na odcinku, no tak pewnie zrobię, tylko że Mówię, i tak będę jeszcze miał jeden odcinek ze słonecznika tylko na tych dzierżawach, ale moim zdaniem zestaw jest piękny, piękniejszego zestawu sobie wymarzyć nie mogę na razie. No i co? No i teraz tylko trzeba robić tak, żeby on się pięknie zwracał. Na mojej gospodarce może będziemy robić ten myk, że będziemy robić tam jakieś misje związane z jakimiś siewami. Znaczy siewami, bardziej mi chodzi o właśnie zbiory plonów. To jest 134 pole, 134 pole to jest tu, więc tutaj też bym mógł sobie elegancko jeździć na zarobki i spłacać go, no bo w sumie hipotetycznie taki kombajn też na siebie się stricte nie kupuje, kupuje się właśnie pod jeszcze usługi. No usługi to tam też nie ma co będzie wymyślać te usługi, ale teraz teoretycznie przydałby się tam ta usługa, żeby móc trochę, wiecie, nabić sobie tego konta. Może będziemy tak robić od przyszłego sezonu. W tym sezonie raczej tego już nie będziemy robić, chociaż nie wiadomo, jak to wyjdzie. No, w przyszłym sezonie będziemy robić tak, żebyśmy zbierali sobie zarówno zboża na usługach, jak i właśnie kukurydzę na ziarno, jak i słonecznik, no bo też bym chciał powiedzmy tą gałąź gospodarczą uderzyć. Mówię, bo tutaj na 5 hektarów na taki kombajn, no to nie oszukujmy się, no zbytnio tutaj jest przyduży, więc te usługi będą fajnie mi pozwalały na jeszcze dodatkowy rozwój. Wiadomo, jeszcze mamy tak trzota mleka z tego co kojarzę, bo mleka mam 6000, mleko chyba jest po 4, około 4000, no na 4300. Więc tutaj nie mam co się zastanawiać, teoretycznie mógł te mleko sprzedać, tylko coś mi właśnie blokuje te mleko, żeby nie mogę sprzedać. Kukurydza teraz tak, ja ścinam sobie słonecznik. To jest cena teraz 2249, 2293. Skup, czekajcie, ja muszę zobaczyć teraz, co ja mam tu bliżej. Prawdopodobnie ten skup tutaj. Oznacz miejsce. Tak, i to będzie ten skup, na który prawdopodobnie będziemy zaraz zasuwać. Będziemy sprzedawać. No nie jest to jakaś, wiadomo, cena wyższych lotów. Chyba że tutaj by się jeszcze udało ten ucwaniaczkę. Tylko ucwaniaczka to jest, o ile się nie mylę, to cwaniaczek jest tutaj gdzieś wyżej. Więc hipotetycznie dalszy dojazd równa się z większymi dojazdami. Więc spalanie paliwa większe też by było. Tutaj akurat z tego słonecznika No ile macie? No, na razie nie ma aż takiej dużej ilości, żeby aż tyle się nadkuwać. Chyba, że to... Nie, cwaniaczka też tutaj jest. Jest bliżej, jeszcze bliżej, bo tu cwaniaczka naprzeciwko jest. Więc szczerze przydałoby się, krótko mówiąc, przewinąć trochę czasu i zobaczyć, czy jest sens jakikolwiek. Jak nie, no to będziemy tak do cwaniaczka jeździć, bo już będzie bliżej, ja się tak o, 2300. A sobie tak, zaraz to będę cofnę ten czas, bo nie chcę, nie lubię po nocy robić. O, widzicie. Wiem, nieodpowiednia to jest rzecz, że ja takie rzeczy robię, ale czot. Ale to jest moja indywidualna sprawa, jak ja to robię, czemu tak robię z tym właśnie cenami, żeby przewinąć. No bo to chodzi, ja muszę mieć dobry rozwój. Kukurydza, no 203, no cena to chyba kukurydzy to jest licha. Suchej, no to też jakoś nie powala jakoś zbytnio. Cena kukurydzy suchej. No ale też zastanawiamy się właśnie nad prawdopodobnie suszarnią. Coś ciekawego, coś nowego wreszcie by było, nie tylko monotonia i wywożenie wszystkiego na skup. Tylko szkoda, że nie można sobie tylko jeszcze dodać powiedzmy słonecznika, coś typowo mokrego, żeby można było to sprzedawać po wyższej cenie, jak teraz już właśnie, żeby suszyć. Z tego co wiem, kiedyś na Boluśowie, chyba w 15 była suszarnia, która pozwalała właśnie na suszenie zboża, kukurydzy, chyba tam była, dokładnie to była pszenica, jęczmień, znaczy ogólnie chyba takie uprawy, które były możliwe do suszenia. No, akurat w tym, tej możliwości chyba tutaj nawet nie ma. Ja musiałem tylko sobie orientacyjnie zobaczyć. Wiem, że też tak tego nie powinienem robić, ale też chcę zobaczyć, jaki to jest, kurwa, nie, to jest Global Company, suszarnia. Aby tylko i wyłącznie kukurydza jest do suszenia. 200 zł na tonie, paliwo, czas, będą mu to nas zleci. No zobaczymy. Zobaczymy, czy w takie coś też uderzy związanego właśnie z suszarnią. Czy brońcie Panie Boże nie uderzać. Jestem ciekawy. Na pewno widzę, że będzie zachmurzenie. Mam nadzieję, że mi się chociaż uda dzisiaj zobaczyć tą kukurydzę słonecznik. Tak jak wspominałem, będą dwa odcinki ze słonecznika, dwa odcinki z kukurydzy, jak dobrze pójdzie.
Więc zaraz będziemy kończyć. Ja tylko chcę sobie dzisiaj na bieżąco wszystko porobić, ogarnąć, bo nie będę miał niestety czasu, żeby teraz wrzucać, znaczy może nie tyle czasu, możliwości wrzucania odcinków, więc chcę teraz trochę nadrobić. Bo teoretycznie 4,5 godziny można powiedzieć na odcinek, muszę liczyć, więc zobaczymy, jak to wyjdzie, czy mi się uda, może w tygodniu jeszcze mi się coś tam uda czapnąć czasowo i nagrać. Choćby może nawet i timelapsa, zobaczymy. Tylko timelapse by był właśnie coś w tym stylu, że ja nie gram sobie na słuchawkach, robię taki czas, puszczam sobie muzyczkę w tle, tak ona jest teraz puszczona i by w takim coś w tym stylu był. Nie taki typowy timelapse, tylko taki gameplay bez właśnie głosu, tylko muzyczka by sobie leciała w tle. Ile by tam czasowo wyszło, to by wyszło. Zobaczymy, jak to będzie później. No i co? Dojeżdżamy do końca, bo jak wspominałem, jedziemy za do cwaniaczka. Sprzedajemy, to jest koszt 2300 bodajże, jak mówiłem. Jak widzieliście. 2358, więc za tą przyczepę to powinien trochę dostać. <clears throat> Więc dobra, lecimy. Case'a. Miniaturkę będziecie mieli spod sklepu. Czy macie spod sklepu w zasadzie? Nie chcę jakoś tutaj mylić, bo wiadomo, kupuję cały zestaw, nie kupuję przystawki, coś. Kupuję stricte cały zestaw. Znaczy kupiłem cały stricte zestaw, więc też nie chciałem się bawić w miniaturki. Od sklepu wani, odbiór będzie, wszystko, ale teraz elegancko, bo ta przyczepa, ten rura wysypowa jest elegancka, pod ten bizonek trochę miał problemy, a w John Deere elegancko mi się tu wszystko mieści, elegancko wszystko działa. Mówię, no tutaj musiałem chyba, że tak bym zrobił miniaturkę jeszcze. Też nie głupia miniaturka była. O, zobaczymy. Będę miał trochę do wyboru, do koloru, będzie fajnie. Dobra, ja bym teraz tak wziął. Złożył od razu. No będę później przejeżdżał na następne pole. Bez sensu, żebym ja musiał jeszcze później w międzyczasie składać, jak ja będę jechał jeszcze teraz wysypywać. Więc dobra, 83%, 90%. Na luzie mi to wejdzie, 90% jedziemy. Odpalamy sobie koguty. Wszyściutko. 27 minut odcinka. Mam nadzieję, że fajny będzie odcinek. Wam się spodoba. Nowy zakup przede wszystkim. No bo ten zakup, mówię, nie był aż tak tani. 250 tysięcy.
Boli, boli, bo to boli, nie ma co się oszukiwać. No boli taka kwota. Dobra. Ale rozwój wymaga tego, aby wydawać pieniądze, inwestować. I to nie mówię tylko i wyłącznie o farmingu, ale i o życiu realnym. Jeśli coś chcesz osiągnąć, musisz wyłożyć trochę grosza, żeby cokolwiek mieć. No i co? Myślę, że w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. I dzięki za oglądanie i trzymajcie się następnego odcinka. Cześć.